Kabaretowy Dzień Kobiet. Witamy bardzo serdecznie w Kinie Goplana. Za chwilę przed Państwem wystąpi wschodząca gwiazda polskiego kabaretu, pan Szymon Łątkowski, który występował już wielokrotnie w telewizji. Zatem liczymy tutaj na gorące skecze. Przywitajcie pana Szymona bardzo gorąco. Życzę miłego wieczoru. Dziękuję Państwu.
Elo, mordy, siema. Kuźwa, zapomniałem dziadka z samochodu. Ja pierdzielę.
Co?
Dziadziuś sobie na to krzesełeczko nie.
Dziękuję ci, że tak o mnie dbasz. Kochany wnuczku. Kto z państwa ostatni do doktora?
Ja przyszłam pierwsza, bo ja się dzisiaj tak fatalnie czuję, ale panie kochany, najgorzej to z tymi zatokami po tym, jak mi przewyszczepili ten do protezy po tych bypassach, to tak mnie wykręca w kolanach i szczela w jelitach, od tych jelit to mnie bolą nerki, od tych nerek to mnie boli serce, od tego serca. Ja już praktycznie umarłam. I nagle do poczekalni pewnym krokiem wchodzi pan. Ja już wiem, że pan mi pomoże, że pan mi ustąpi swoje miejsce, bo pan taki szarmancki, bo pan taki dżentelmen. Dziękuję ci, mój rycerzu.
Co?
Dziadziuś, ta pani powiedziała, że ma jelita w głowie. A jak to jest zaraźliwe?
Ta pani powiedziała, że wchodzimy numerkami.
Dobry.
<laughs> A pana co, pingwiny uczyły chodzić?
A ty co się kuźwa naoglądałeś, czubówny? Że tak powiem. Kto z państwa ostatni do doktora?
Zaczyna się, błagam.
Ja przyszłam pierwsza. Wchodzimy numerkami, ale najpierw to niech mi pan powie, czy pan jest w ogóle trzeźwy.
Podejrzewam, że prawdopodobnie nie wiem. Ale numerek to mam dwa.
Wstaję rano, idę do lodówki, żeby zrobić sobie normalne, tradycyjne polskie śniadanie. Otwieram lodówkę i co widzę? Co widzę? Co widzę? Puste miejsce po parówkach. Idę do Biedronki z taką pewnością, że drzwi się same przede mną roztworzyły. Podchodzę do lodówki, patrzę i są parówki. Parówki bobaski z dzieci za 3,49. Dla dzieci za 3,49. Parówko kiełbaski wiedeńskie za 4,49 i parówki wyborowe za 5,49. I jakie parówki wybiera Polak w tej sytuacji? Idzie sprawdzić, jakie są w Lidlu.
Będziemy robić same potrzebne reformy i rzeczy. Na przykład, jako pierwsi zlikwidujemy w Polsce korki. Jak to zrobimy? Wprowadzimy wreszcie tiry na tory. A tory na tiry i będą jeździć w kółko. I żeby zainwestować pieniądze z podatków w sensowne rzeczy, odpalimy darmowe loty w kosmos. PKS Kosmos, który będzie startował z lotniska w Radomiu. I będą to jedyne loty z tego lotniska. I zrobimy tak, żeby ulżyć uczniom i nauczycielom. Dla uczniów zniesiemy w szkołach oceny, a dla nauczycieli wprowadzimy zezwolenie na broń gazową i palną. A dla przedszkolaków? Oni nie mają głosu, nic nie zrobimy dla przedszkolaków. Ale za to przeprowadzimy reformę zdrowia, w myśl której każdy będzie miał swojego lekarza osobistego, prywatnego i rodzinnego. Sprowadzimy 38 milionów lekarzy. I reforma na pewno się uda. Zrobimy jeszcze wiele sensownych rzeczy i zawładniemy całym światem orężem słodyczowym. Stworzymy polskie żelki PL-ki.
W przeciwieństwie do zdradziecko-niemieckich żelek Haribo. I opanujemy nimi świat. Żelki PL-ki powstaną z połączenia żelek Jutrzenka i żelek Miśki.
Niestety nie tylko kwiat mi opada, ale no dobrze. Zostawmy temat. Drogie panie, chciałem wam życzyć wszystkiego najlepszego. Bardzo się cieszę, że mogę być akurat tu w Połczynie, ponieważ mam bardzo, bardzo dobre wspomnienia z sanatorium. Akurat w Połczynie w sanatorium byłem tylko raz. Przyjechałem w lutym 92 roku, wyjechałem w lipcu 97 roku, tak. Tutaj. Ja też wiem, co to znaczy prawie w sanatorium, <laughs> także. Ale dobrze, dobrze. Młodzi ludzie marudzą. Ostatnio była wnuczka mnie odwiedzić i mi marudzi. Dziadku, ja to nie mogę iść na tę żadne imprezę, bo na każdej imprezie na jedną dziewczynę przypada dwóch chłopaków i jak się w spokoju nie można pobawić. A ja mówię do niej, to ty se wyobraź, co ja czuję w sanatorium, kiedy na jednego mężczyznę przypada 11 wygłodniałych emerytek. Ja to się nie zdążę obrobić tym wszystkim, człowiek. Więcej. Ostatnio jak pojechałem z kolei do Ciechocinka, na jeden turnus zostałem na 4 i ani razu nie spałem w swoim łóżku.
Wschodząca gwiazda polskiego kabaretu przyjechała do Połczyna Zdroju. Witamy, panie Szymonie.
Witam, dobry wieczór. Nie po raz pierwszy jestem tutaj, ale za każdym razem jest super. Mam same dobre wspomnienia.
Skąd pan czerpie te inspiracje do żartów? Gdzie pan podgląda pewne tematy i to się w głowie rodzi? Czy gdzieś pan widzi to z życia, z autopsji?
Ja już mam tak przestawiony na kabaretowe, komediowe tryby umysł, że wszędzie potrafię widzieć coś fajnego. Na przykład czasami to jest długie pisanie jakiegoś, na przykład jakiegoś numeru o weselu czy o kolejce, żeby to było perfekcyjnie. To jest 30 minut, z którego ja robię 10 minut, więc to musi być bardzo chirurgicznie zrobione, jedno zdanie po drugim. Przygotowuję nowe rzeczy, bawią mnie, a to nie zawsze tak jest, więc myślę, że będzie dobrze. No i na pewno z nimi wrócę do Połczyna. To jest...
No właśnie chciałem właśnie tak spuentować, że do następnego spotkania w Połczynie Zdroju. Dziękujemy za dzisiejszy wieczór i zapraszamy jak najszybciej do nas.
Bardzo dziękuję. Dziękuję, pozdrawiam.